Rybki bardzo są smaczne. Każda rybka jest smaczna do jedzenia, spożywna. Nie tuczy się od rybki człowiek, ani mężczyzna, ani kobieta. I bardzo chętnie zachęcam, szczerze zachęcam, bardzo dużo jeść ryby w oleju, z pomidorkami, śledziów, szprotek. No i teraz ja będę zaraz konsumować flety ze śledzia. Zobaczymy, co to jest fajne. Widzę na pudełeczku, śledzik narysowany, wszystko, ale bardzo dobre śledzie są, na pewno. Otwieram pudełeczko. Ops. To kolei trzeba zlać tego. Dobra. O. Starczy. Amen. Przeżegnać ci trzeba. Chlebek Boży pocałować. O! O! Widelczyk. To może pan redaktor powie smacznego?
Smacznego.
A prosimy pana redaktora. Zaraz sobie trochę rybki wziąć. Najpierw się później popiję. Albo nie, trzeba popić, bo zaschło. O. Na świeżym powietrzu dobrze, dobrze żyje.